Witam na kolejnym unboxingu. Cóż my tu mamy? Jedna malutka paczuszka i jedna duża. Zobaczmy, co jest w malutkiej paczuszce. Na pewno jakaś prenumerata z J G, sądząc po opakowaniu. Ło, ale poleciało. <laughs> No cóż, ucieka, ale nie ucieknie. Cóż my tu mamy? Jona. Ładnie wygląda okładeczka, a w środku mamy pocztóweczkę. Wygląda tutaj, a tak wygląda z tyłu. Pocztówki z Jony są super. Mam nadzieję, że będą same pocztówki. Jeśli chodzi o środek, to nie chciałabym rzucić jakimś spoilerem, chociaż z moim szczęściem to pewnie będzie. Ale coś spróbuję znaleźć takiego. Mm, mm, mm. Kurczę, same spoilery. Dobra, nie wiem, niech będzie to. <laughs> Powiedzmy, że to nie spoiler, przynajmniej dla tych, co czytali tomy poprzednie. Dobra, teraz lecimy dalej, czyli z główną dużą paczuszką. Okej. Okay. Nieźle to zakleili. O, teraz wyszło fajnie. Wybaczcie, tu trochę odgłosów. I drugi. Widzę, że opakowali to tak mniej więcej. Dobrze, wyciągniemy to wszystko. Ło, jakie to ciężkie. Ach, dziękuję bardzo. Zobaczmy, co tutaj mamy w środku. Już zamawiałam to jakiś czas temu, już trochę zapomniałam, co tam zamówiłam, bo już składam oczywiście następną paczkę. Także już myślę nad nową, a jeszcze dopiero przyszła ta. <laughs> Ale od przybytku teoretycznie głowa nie boli. Dobra, dostaniemy się tu zaraz. A, Ok, jak to zwykle u mnie nie same mangi. Także tak. Tutaj Wujek Scrooge i Kaczor Donald. Kolejny tom Dona Rosy, już ósmy, dla córeczki. No i Jujutsu Kaisen. Pierwszy tom jeszcze raz, no bo poprzedni był na rozdaniu, że sobie uzupełniłam. No i już tom drugi. Także pierwszy Wam już pokazywałam w recenzji, a teraz, no jeśli ktoś nie zna, to niech zamknie oczy. Jak nie widział pierwszego tomu, to tutaj pokażę mniej więcej, jak to wygląda. O. Polecam, fajna manga. Dobra, lecimy dalej. E, ostatni tom e, Zbudź się śpiąca e, królewno, więc nie będę go otwierać, bo z moim szczęściem na pewno otworzę na jakiejś najbardziej ważnej scenie. Także się powstrzymam co najwyżej. No tutaj nic nie ma w sumie. Jest. Mm. Dobra, wolę, nie? Teraz tak. Kolejna manga. Też lepiej nie zaglądać. Nie wiem, czy czytaliście Freję. Ja czytałam pierwszy, drugi tom, teraz tutaj jest trzeci. I w każdym tomie jest taka scena, że gdyby sobie człowiek poprzeglądał, to by było... <gasps> Więc nie przeglądajcie jej, nawet jeśli ją kupicie, bo możecie sobie, że tak powiem, duży spoiler zrobić. E, teraz tak. Tutaj taka trochę zboczona manga. To się nazywa Tysiąc Słodkich Kłamstw, jest zafoliowane, bo zazwyczaj, nie mówię, że zawsze, ale zazwyczaj te zboczone mangi bardziej yy, foliują. E, w każdym razie tak, no, jednotomówka Waneko, zboczona, czemu nie? Zobaczymy, przeczytamy. Co dalej? Śnieżny chłopak i cool dziewczyna, pierwszy tomik. Otwórzmy, jak to wygląda w środku. Widzę, że bardzo ładna kreska. Tomik taki, bym powiedziała, trochę cieńszy niż zazwyczaj, ale ujęła mnie okładka, także chętnie sobie przeczytam pierwszy tom, później dam Wam znać co i jak. Yy, kolejna, trochę zboczona manga, a chyba trochę mniej, bo nie jest zafoliowana, aż też ma osiemnastkę. Tutaj kojarzę, że pani jest fetyszystką. Yy, zobaczę, żeby nie było coś, co by mi tam potem nie powiedzieli, że to zboczone. Dobra, trafiłam, ok. Tutaj widać troszkę kreski. To jest jakiś scenek straszny, chociaż chyba tu nie ma jakichś strasznych scen. Ale nie wiem, przeczytam. Powiem. Dobra, coś tu się dzieje. Tu się nic nie dzieje, to mogę pokazać. Ok. Yy, teraz co dalej?
Następna Yakuza w fartuszku, już piąty tom. Tutaj ciężko w sumie o spoilery, bo to jest epizodyczna manga, także mogę otworzyć, pokazać co nieco. Jeśli nie znacie Nieśmiertelnego Tatsu, polecam. Fajna komedia. To nie komedia, to syzyfowe prace. Yy, źle to wspominam, ale córkę czeka, więc coś mówiła, że jedna z pierwszych lektur oprócz Małego Księcia, więc specjalnie dla niej. Na pewno się ucieszy, ale mangi też tam poczyta. Yy, odrodzona jako czarny charakter w grze Otome, tom już szósty. Widzę, że mam trochę taką okładkę, by się nie mogli zdecydować, czy tu ją zagiąć, czy nie. No ale to już to jeszcze powiedzmy, że do przeżycia. Okej. Nie wiem, czy nie trafię na jakiś spoiler, bo to już w sumie szósty tom, więc tak luknę. Znaczy tu w sumie jak ktoś zna, to może uznać wszystko za spoiler, bo na przykład zobaczy jakąś postać, że żyje, czy że nie żyje, ale ogólnie pozytywna manga, można sobie poczytać dla rozrywki. No i tutaj sobie odkupiłam Fruitka ósmy tom, już niedługo dziewiąty, o ile już nie wyszedł, ale odkupowałam sobie ósmy. No i tutaj dla męża Sędzia Dredd, tom osiemnasty, a dokładniej akta osiemnasta. U nas tak wydają raz z jednej, raz z drugiej strony, ale to już taki komiks bardziej dla, tak powiem, weteranów komiksu. Ale jeśli ktoś lubi, to też możemy polecić, bo naprawdę fajny komiks. No, także w sumie to tyle. Oprócz tego y, zamówiłam sobie jeszcze y, takie gry planszowe związane częściowo z Japonią. Wam chciałam pokazać, przy okazji się pochwalę. Y, więc tak, jest to Sushi Go. Piszę, że przepyszna gra od dwóch do pięciu graczy. Jest w metalowym pudełeczku, wiek osiem plus, więc nadaje się dla mnie, także spoko. Y, druga gra nazywa się Sen. Ja nie mówię, że ona jest stricte taka może japońska, ale ta rybka tak mi się kojarzy, prawda? Złote rybki. Wygląda uroczo. Także się zdecydowałam. No i jeszcze jedna nazywa się Gejsze. W środku bardzo ładne karty. Także nie wiem, czy będziecie zainteresowani, ale jeśli byście byli, to mogę Wam później pokazać, jak to wygląda w środku i dać taką krótką recenzję na zasadzie fajne czy niefajne. No, to na dziś tyle. Dajcie znać w komentarzach, co Wam się tutaj najbardziej podobało, albo co byście chcieli kupić i czego jesteście najbardziej ciekawi, co mam na przykład zrecenzować jako pierwsze. Dzięki, cześć!